Witam, chciałem przedstawić, co jest, kiedy jest kicha i nie mamy w co zajajczyć. Ja na przykład, mamy na przykład plaster, taki jak tam widzieliśmy z węzą gdzieś, nie? To my możemy go pociąć na kilka kawałków, słuchajcie, jak jest odbudowany. Możemy go pociąć na kilka kawałków i zrobić taki bajer, że użyjemy beleczek, słuchajcie. Użyjemy beleczek. I wtedy ten nasz plasterek możemy jeszcze rozgrzać zapalniczką, czy tutaj możemy go tak rozgrzać, tę końcówkę. I wtedy zrobić tak. Tak, nie, tylko żeby to było równo. O. I czymś możemy nawet nitką sobie tutaj obwiązać. I tu obwiązać. I ten plasterek po prostu mały wkładamy jej tam, gdzie jest najwięcej tych pszczół tam, nie? One tu go trochę dobudują, ale to przez noc one go, one go wyczyszczą i na drugi dzień już mamy szansę, że mamy jajka, nie? Yy, to trzeba to tak właśnie patrzeć. Ja to będę robił bardzo uważnie, w ogóle jeszcze tym bardziej w tym roku chcę to robić jeszcze bardziej uważnie, że będę wkładał idealnie te jajeczka właśnie, że nawet ich jest tu kilka, ale będę tak miał to wyczute, nie? Będę starał się mieć to wyczute, żeby tu nie powstała żadna larwa, zanim ja to włożę. To jest bardzo ważne. No i to by było to tyle. Właśnie, że jeśli ktoś nie ma tych ramek i tak dalej, to wystarczy jedna ramka z węzą dobrze odbudowana na pszczołówkę, wtedy możemy ją pokroić i porobić takie bajery. Wtedy jak one porobią te mateczniki gdzieś tu, to my mamy bardzo łatwo to porozdzielać, nie? No i to by było to wszystko. I można użyć wtedy te dwa plasterki na przykład. Różnie, no tak jak ktoś chce, albo jeden dłuższy, nie? Żebyśmy użyli jeden, a dłuższy. Wtedy byśmy mieli tych tu mateczniki, było jeszcze łatwiej to porozcinać. No tak jak sobie ktoś to potnie, to potnie. Yy... No i to by było tyle. Że ja właśnie nie czekam na to, że one odbudują mi plasterek i ten, tylko ja właśnie coś podkładam im już takiego gotowego, żeby ona mi tylko tych kilka jajek w to nastukała. I to zobaczycie, ja będę to przygotowywał, już tu pieprzyłem na tych filmikach kilka razy, bo to zwyczajnie, no to tak jest, nie? Żeby to, jak już tak opowiadam o tym, to żeby to było jak najbardziej jasne. Że właśnie teraz rodziny staram się bardzo przeciągnąć. Tak jak mówiłem, ja w zeszłym tego roku nie robiłem, że je tak przeciągałem długo. A teraz będziemy je przeciągać. Właśnie, że wczoraj był ostatni dzień, co wyrwaliśmy stare matki, a w, dopiero w piątek będziemy im coś wkładać. I ja już tu będę w czwartek. I w czwartek wieczorem przyjdę i włożę jednej rodzinie, co będę chciał od niej podbrać jajka do tej jednej mojej rodziny w ten sposób. I w piątek, jak już przyjadę, to będę penetrował od samego momentu wejścia, co się dzieje. Jeśli nie będzie tu jajek, to ja będę czekał do wieczora. Przyjadę jeszcze raz wieczorem i jeszcze raz będę patrzył, czy tu są jajka. No, tak długo, aż będą jajka. I wtedy dopiero jak będą te jajka, to będę to pyk im wkładał. Nie? No i to by było to wszystko, jeśli chodzi o to. Yy...
No tak. I to były te nasze podkładania jajek do tych rodzin już na maksa, na maksa osieroconych. I to było to wszystko i życzę miłej pracy.